Spotify to jeden z niekwestionowanych liderów, jeśli chodzi o usługi streamingu muzyki w Polsce i nie tylko. Ale dzisiaj nie o tym. W związku z tak ogromną popularnością bardzo często pada pytanie, co z jakością muzyki dostępną na Spotify? Czy da się w jakiś sposób na nią wpłynąć? Zapewne nie wszyscy o tym wiedzą, ale jak najbardziej da się na nią wpłynąć. Przygotowałem dla Was pięć porad, które sprawią, że wyciągniecie wszystko co najlepsze z muzyki dostępnej na serwerach Spotify. Zapraszam do oglądania. Pierwszym, nie zawsze tak oczywistym trikiem jest wyłączenie oszczędności danych przez aplikację w jej ustawieniach. Te znajdziecie po kliknięciu w zdjęcie profilowe swojego konta w aplikacji w zakładce Oszczędzanie danych i tryb offline. Domyślnie oszczędzanie jest włączone w trybie automatycznym, lawirując między oszczędnością i jej brakiem w zależności od dostępu do sieci komórkowej lub Wi-Fi. Warto tą opcję całkowicie wyłączyć, aby aplikacja nie ingerowała oszczędzaniem danych w jakość odtwarzania, szczególnie jeśli w większej mierze korzystacie z połączenia przez Wi-Fi czy punkty hotspot. Ewentualnie jeśli wasz operator przyznaje co miesiąc dużo gigabajtów do wykorzystania, które przechodzą na kolejne miesiące, jeśli nie zostaną wykorzystane. Myślę, że w takim przypadku nie ma co się nawet zastanawiać. Drugim trikiem jest wybranie najwyższej dostępnej jakości odtwarzania przy korzystaniu z sieci Wi-Fi. Spotify wówczas korzysta z maksymalnego dostępu do sieci przy pobieraniu danych w locie, niezbędnych do odtwarzania muzyki. Ciekawe jest to, że do samego odtwarzania przez sieć Wi-Fi aplikacja domyślnie korzysta z trybu auto. W tym przypadku również uważam, że nie ma to żadnego większego sensu, czyli nie ma sensu korzystania z jakości automatycznej czy niskiej. Szczególnie, że w dzisiejszych czasach mało która sieć lokalna, czyli oczywiście Wi-Fi, ma jakiekolwiek ograniczenia pod kątem transmisji danych. Ustawienie te znajdziecie również w ustawieniach aplikacji w zakładce Jakość zawartości multimedialnej. Pozostając jeszcze przy jakości danych pobieranych w trakcie odtwarzania muzyki, warto określić jakość, z jaką mają być pobierane utwory przy połączeniu z siecią komórkową. W tym miejscu najwięcej powinno zależeć od tego, jaki pakiet danych macie przypisany do swojego numeru telefonu. Wielu operatorów powoli zwiększa te pakiety danych mobilnych, jednak przy bardzo intensywnym użytkowaniu ze Spotify z najwyższą jakością ilość gigabajtów może się dość szybko skurczyć. Z drugiej jednak strony, jeśli tych danych macie co miesiąc na tyle, że nie nadążacie z ich wykorzystaniem, wówczas również warto wybrać najwyższą jakość transferu danych. Przy okazji polecam dobrać wedle potrzeb jakość wyświetlanych treści wideo w formie teledysków do odtwarzanych utworów.
W przypadku, gdy nasz pakiet danych nie jest zbyt obszerny, Wi-Fi mamy jedynie w domu, a mimo to chcemy skorzystać z najwyższej jakości, wówczas Spotify oferuje tak zwany tryb offline. Możecie przygotować osobną playlistę, którą pobierzecie w najwyższej jakości przy użyciu sieci domowej. W takim przypadku ulubiona muzyka będzie zawsze na wyciągnięcie ręki, niezależnie od tego, czy akurat jesteście połączeni z internetem, czy nie. Jest to bardzo dobre rozwiązanie dla osób często podróżujących samochodem, czy też może przede wszystkim samolotem lub promem. Opcja ta przyda się również za granicą, gdzie stawki za roaming potrafią przyprawić o niemały ból głowy. Będąc w temacie playlist offline, warto też wybrać w ustawieniach najwyższą jakość pobieranych plików. Skoro do stworzenia list odtwarzania offline korzystamy z teoretycznie nieograniczonej sieci Wi-Fi, wówczas nie ma co się ograniczać. Pobrane dane w najwyższej jakości owszem zajmują więcej miejsca na naszym urządzeniu, ale skoro mówimy o maksymalnej jakości muzyki ze Spotify, trzeba tą przestrzeń poświęcić. Domyślnie ta opcja jest ustawiana na pozycji normalna, czyli ani dobra, ani zła. Co prawda w tym materiale miało być pięć prostych kroków na poprawę jakości dźwięku w Spotify, ale myślę, że mimo wszystko jako szóstą poradę można uznać też to, że powinniśmy zwrócić uwagę na, na posiadany sprzęt, na którym słuchamy muzyki. Każdy ma trochę inne pojęcie tej najwyższej jakości, bo też co jeden słuchacz to inne preferencje brzmieniowe. Dlatego też powinniście dobrać sprzęt, na którym słuchacie muzyki w taki sposób, aby spełniał stawiane przed nim oczekiwania. Brakuje basu? Pomyślcie o subwooferze. Tony wysokie są wybrakowane? To może być oznaka, że czeka nas wymiana kolumn. Dźwięk jest przymulony mimo sprawnych albo nawet i nowych głośników? Nowy wzmacniacz bądź amplituner mogą temu zaradzić. Sytuację może też niejako uratować stosowanie korektora graficznego, choć są tutaj dwie szkoły, gdzie pierwsza twierdzi, że wszelkiego rodzaju układy korekcji degradują jakość dźwięku. Druga zaś mówi o tym, że w końcu wszystko jest dla ludzi i stosowanie korektora to absolutnie nic złego, jeśli uzyskana barwa brzmienia odpowiada naszym oczekiwaniom. A wy jak uważacie? Stosujecie korektory, czy też unikacie ich na rzecz czystej charakterystyki brzmienia sprzętu? Dajcie znać w komentarzach.
Doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że część z Was zapewne wymienione triki zna i stosuje. Jeśli jednak nie wiedzieliście, że Spotify pozwala na zmiany w jakości odtwarzanych treści, wówczas warto wdrożyć te porady w życie. Dajcie znać w komentarzach, czy słyszeliście różnicę i na czym polegała. Ciekaw jestem Waszego punktu widzenia. W tym miejscu chciałbym też polecić naszą serię filmów, w których porównywaliśmy funkcjonalność oraz jakość dźwięku różnych serwisów muzycznych. Zobaczcie te materiały, zwłaszcza jeśli dopiero stawiacie swoje pierwsze kroki w świecie streamingu. A tymczasem na mnie już pora, dzięki wszystkim za uwagę i nie żegnając się mówię tradycyjnie już do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!